Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Aleksander Dunsiorowicz, a to nowy teleturniej na polskim YouTubie Dunsiorowo-Tomuszkowi Milionerzy. Jest ze mną dzisiaj pierwszy zawodnik, pierwszy gracz Adonis Gameing.
Siemaneczko ludzie.
Dzień dobry, jak się czujesz z tym, że jesteś pierwszym graczem?
Wręcz zajebiście.
No to świetnie. No to e, słuchaj, przyszedłeś tutaj, żeby grać o e, milion złąsiorów.
Liczę, że mi dasz ten milion, jak wygram.
Tak, ale mam ciekawe, czy uda ci się wygrać ten milion złąsiorów.
Na pewno wygram.
dwanaście pytań do miliona, y, masz dwa progi gwarantowane po drugim pytaniu za tysiąc złotych i po siódmym za czterdzieści tysięcy złąsiorów. Y, No i możesz sobie wybrać koła ratunkowe. Trzy.
Okej, a jakie są te koła?
Pół na pół, publiczność, ekspert, y, podwójna szansa.
To chyba ekspert, publiczność
I?
i pół na pół.
Dobrze, a więc te trzy koła są dla ciebie, więc wybrałeś trzy koła ratunkowe. Brawo! Dobrze,
Jupi!
więc możemy grać?
Wielką przyjemnością, my friend.
Dobrze, a więc pierwsze pytanie za pięćset złotych. dwudziestego piątego maja dwa tysiące piętnastego roku kanał Dunsior i Tomuszek obchodził urodziny. Które? Pierwsze, drugie, trzecie czy czwarte?
Hmm. Hmm. Jeszcze raz można powtórzyć pytanie?
Tak, dwudziestego piątego maja dwa tysiące piętnastego roku kanał Dunsior i Tomuszek obchodził urodziny. Które? Pierwsze, drugie, trzecie czy czwarte?
Mi się zda. Chyba drugie.
Drugie, więc zaznaczysz odpowiedź B?
Tak.
Dobrze, zaznaczam i to jest poprawna odpowiedź. Brawo!
Jupi! Mam już pięćset złotych, to już będę miał na swoim koncie tysiąc złotych.
Złąsiorów.
A, to złom... To, to mam tylko pięćset złomsiorów.
Złąsiory. Masz pięćset złąsiorów i, i teraz możesz grać o tysiąc. Jesteś gotów na pytanie?
Jestem gotów na twoje pytanie, panie Dunsiorowicz.
Dobrze, no to jedziemy. Na ile subskrypcji Dunsior i Tomuszek zrobili vlog? pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć, sto.
Na sto.
Na pewno?
Jestem w pewien, bo to oglądałem.
Dobrze, to zaznaczam odpowiedź D i to jest poprawna odpowiedź. Brawo! Masz pierwszy próg gwarantowany osiągnięty.
Ojej.
tysiąc złotych jest już na... tysiąc złotych <laughs> jest już w twoim portfelu.
Jest już w moim portfelu.
A więc no, jesteś zadowolony?
Bardzo. Na coś więcej.
Dobrze, tak w ogóle to ile chciałbyś zagrać tu? Ile chciałbyś wygrać?
Milion. Chciałbym zobaczyć, jak mi dajesz ten milion do ręki i jak płaczesz, że go tracisz.
Milion, dobra. <laughs> No dobra, ale przed tobą jeszcze długa droga, dziesięć pytań, trzy koła ratunkowe, a przed tobą pytanie...
A, a to z palcem w dupie zdam.
<laughs>
To jest jak, to jest jak sprawdzian z matematyki, niby trudne, a tak naprawdę proste.
No dobra, pytanie za dwa tysiące złąsiorów. Jesteś gotów?
Z wielką pewnością.
Dobrze, no to zadaję pytanie. Na jakim serwisie internetowym Dunsior robił live'y? Na Twitchu, Facebooku, Hitboxie czy YouTubie?
Mi się zdaje chyba, że na Twitchu. Bo tam się chyba live robi, co nie?
Tak? No, no tych trzech pozostałych też.
Mi się chyba zdaje, że na Twitchu.
Na Twitchu?
No.
Chcesz zaznaczyć tę odpowiedź?
Chociaż tak myślę, że jeśli teraz źle odpowiem, to nie za krótki będzie ten odcinek, więc...
Nie martw się, pierwszy to tak. <clears throat> No dawaj.
Dobra, chcę Twitch.
Twitch?
Tak.
To zaznaczam Twitch i Twitch jest dobrą odpowiedzią. Brawo!
Nie, jupi.
Doskonale, masz dwa tysiące złosiorów. Gratuluję ci, Adonisie. A więc już jedna czwarta drogi za tobą. Trzy pytania z dwunastu przeszedłeś. Zostało dziewięć i pytanie za pięć tysięcy złąsiorów. Posłuchaj proszę. W trzecim filmie na kanale Dunsior i Tomuszek gościnnie wystąpił Riser, Creeper kropka P L, Mingos, Adonis.
Mm. Z tego co ja pamiętam, bo oglądałem wasze wszystkie pierwsze odcinki, chodzi o serię z Lego Harry Potter, mam nadzieję, tak?
No trzeci film, no.
To mi się bardziej zdaje, że tam był Riser, ten który się wypał na krześle.
Może. <laughs> No dobra, to zaznaczamy Risera?
Tak, to Riser. Tak, bo Mingos dopiero był w szóstym.
No, może. <laughs> Dobra, zaznaczam Risera. I powiem ci, że Riser jest poprawną odpowiedzią, a więc masz już pięć tysięcy złosiorów.
<laughs> Zajebiście.
No.
Po prostu zajebiście.
Fantastycznie, nie?
Moja średnia na koniec roku.
pięć tysięcy?
No.
Mhm. No dobra, no to cztery pytania za tobą, zostało osiem, teraz pytanie za dziesięć tysięcy złąsiorów. Czy jesteś gotów?
Tak.
A więc zadajemy. Pierwsze luźne granie było z gry Cities in Motion, Portal dwa, Lord of the Rings, World of Warcraft.
World of Warcraft nie.
E, ale kto?
Pierwsze luźne granie, jakie było na naszym kanale.
Waszym. E, chyba Lord of the Rings na pewno nie. WoW to w ogóle wy w to nie grać. Chwilę graliście, ale nie, nie oddzielnie, razem graliście.
Nie.
A nie, to Tomuszek nagrywał. Jezu.
No.
Fuck. E,
Więc luźne granie, z czego było? Z Cities in Motion, z Portala dwójki.
mm, muszę pomyśleć.
No to myśl. Pamiętaj, że masz trzy koła ratunkowe.
E, Jezu, pamiętam, że był Krok.
No był krok.
E, portal. A jakie były te odpowiedzi?
Cities in Motion, Portal dwa, Lord of the Rings, World of Warcraft. Pierwsze wspólne luźne granie było z gry. Jakiej? Pamiętaj, że masz koła ratunkowe, więc jak...
Ale oczywiście chodzi o luźną serię, w sensie, że jeden z was grał tylko, tak?
Luźne granie wspólne.
A, wy razem.
Mhm. Takie luźne granie, jeden odcinek z tego.
Jeden odcinek z tego mówisz.
Mhm.
No jestem ciekawy tak naprawdę, z czego wy jeden odcinek byście nagrali. Bo ja nie pamiętam.
Jak nie wiesz, to możesz się wspomóc kołem ratunkowym którymś.
E, no, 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 no niby teoretycznie, ale wy razem, w co wygraliście razem? Chyba w WoWa. Ale z tego...
No, rób co chcesz.
To ma tylko jeden odcinek, tak?
WoW?
Tak. Znaczy nie, ogólnie ta seria, co powiedziałeś, podpowiedzią jest jedna.
Tak, luźne granie, jeden taki zwykły luźny odcinek.
Dobra, poproszę o koło ratunkowe chyba, bo sobie chyba kurwa...
Jakie?
A jakie były?
No, <laughs> wybrałeś pół na pół publiczność i pytanie do eksperta. Ekspertem jest Tomuszek, który o tym jeszcze nie wie.
<laughs> Fajnie wiedzieć.
Ale zadzwonimy do niego.
To wezmę publiczność.
Publiczność?
Ta.
A więc, proszę Państwa, proszę o oddanie głosów tutaj na pytanie. Pierwsze wspólne, luźne granie, z jakiej było gry Cities in Motion, Portal dwa, Lord of the Rings, World of Warcraft. A więc proszę Państwa, głosy publiczności wyszły tak. pięćdziesiąt trzy procent na Cities in Motion, dwa procent na Portal dwa, czternaście procent na Lord of the Rings i trzydzieści jeden procent na World of Warcraft. A więc jednak Cities in Motion jest najbardziej procentową y, odpowiedzią.
Co?
No, tak, tak zagłosowała publiczność.
Co to? To ma najwięcej procent?
Cities in Motion, A.
Ja
Drugi jest World of Warcraft, trzydzieści jeden. Co ty teraz, kolego, zrobisz?
Poczekaj, poczekaj, ja to, to ma jeden odcinek, mówiłeś? A, zgadza się, tak. Z tego co ja pamiętam, to chyba czterdzieści minut nawet trwało. Chyba.
Hmm, może. No to co robimy? Jakieś kolejne koło chcesz?
Dobra, biorę to Citizen Mo Motion.
Motion.
As Motion, znaczy się.
<laughs> No dobra, no to czy zaznaczyć?
<laughs> Co?
Zaznaczyć?
Tak.
No to zaznaczam Cities in Motion. Jak to ty ładnie to nazwałeś. No i wiesz co ci powiem? Publiczność w naszym studiu okazała się dobra, bo to jest poprawna odpowiedź! Brawo dla publiczności! No i dla ciebie też, Adonisie, za to, że zgodziłeś się ich posłuchać. No super. Pięć pytań, jedno koło zmarnowane, zostało siedem, dwa koła zostały. Tomuszek i pół na pół. Gramy?
Okej. Gramy dalej.
A więc pytanie za dwa...
Już trochę szkoda, że to zmarnowałem.
<laughs> Pytanie za dwadzieścia tysięcy złąsiorów.
Ale tam, jeden chuj.
Jesteś gotów?
Tak.
Dobra, a więc lecimy. Na ilu pierwszych odcinkach Skroka występował również Tomuszek? Jeden, na jednym, na dwóch, na trzech czy na czterech?
Poczekaj, muszę pomyśleć. Hmm.
Oglądałeś serię Skroka?
A, całą.
Całą?
Całą, całą, całą.
No to na ilu pierwszych odcinkach występował również Tomuszek?
Pamiętam, że występował już w trzecim odcinku.
No a na pierwszych, więc teoretycznie na pierwszym i drugim też.
A nie, występował tylko w trzecim, bo tam coś żeście zgadali tylko.
Mhm.
W pierwszym i drugim to ty zaczynałeś, to chyba wtedy to raczej nie chciałeś, coś takiego.
No ale ci mówię, na ilu pierwszych odcinkach, czyli od pierwszego.
No to na... A Jezus. Yy...
Spokojnie, zastanawiaj się. Mamy czas. Więc jak myślisz? Może jakieś koło kolejne?
Słyszysz mnie teraz?
Tak słyszę.
<clears throat>
Okej, ja cię troluję tak. Mój mikrofon wyłączam, bo tak... Poczekaj, ja teraz na... Bo, poczekaj. Bo ja muszę pomyśleć, poczekaj.
No myśl, myśl. Masz dwa koła. Pół na pół i Tomuszka.
Okej.
Tomuszek by wiedział.
No, pewnie sam.
W sumie.
Na chuje mi powiedział. Dobra, ja się na chwilę wyciszę i muszę pomyśleć. Z tej serii chyba było dziesięć odcinków. To poczekaj, ja wyłączę ten mikrofon swój, to tak to sobie ogarnę to w myślach i daj mi...
Ta, ogarniesz to w myślach. Na pewno wejdziesz na YouTube i zobaczysz. Nie ma takiego.
Obiecuję, że... Dobra.
Nie ma takiego.
Jak tak nie chcesz. To poczekaj, muszę pomyśleć.
Myśl, myśl na głos. Myśl, proszę.
No naprawdę... No kurwa, to jest trudne.
<laughs> A kto powiedział, że będzie łatwe?
No ty.
Tylko pierwsze... <laughs> Mówię ci, że pierwsze pytania będą dosyć proste, ale dalej już może nie będzie tak łatwo.
No właśnie widzę.
O. No to co, może jakieś kółeczko ratunkowe? Skoro nie wiesz. Chyba że jeszcze chcesz pomyśleć. Nie bronię.
Chcę myśleć.
No to myśl. Ale nie wyciszaj mikrofonu.
Nie wyciszam nawet.
Nie? No dobrze. Myśl na głos.
Wiesz co, coś mi się zdaje, że on chyba był na dwóch odcinkach.
Na dwóch odcinkach. Powiedziałeś, że na trzecim był.
No bo pamiętam go z trzeciego... No to co ja, jak ja mam ci to wreszcie powiedzieć?
No nie wiem.
Na ilu odcinkach był, czy w ilu odcinkach?
Na...
Czy numery tych odcinków?
No, nie, w ilu odcinkach był? Pierwszych odcinkach, czyli od pierwszego się musiało zacząć.
Od pierwszego do jakiego? To jest...
No nie wiem, no to, to musisz powiedzieć już.
Było dziesięć odcinków, czyli od pierwszego do dziesiątego chyba wystąpił tylko dwa razy.
Tak?
E, chyba tak. Ale daj mi się jeszcze zastanowić, bo przy, patrzę sobie w umysł i tam myśl, patrzę, to jest twoje badziewne skoki w kroku.
<laughs> I to jego odgłosy.
Tak, dosłownie. No.
Skie.
I te twoje piski, jak lecisz w dół tym swoim smoczkiem.
<laughs> Tak, ale to, to była bardzo fajna.
No.
Bardzo fajna gra.
Pamiętam. Do niej możesz wrócić.
A już nagrałem całą, więc nie muszę.
Albo do pamiętniku z wakacji. Kair. Na przykład.
Tak, to też było.
No to było dobre.
No dobra, dobra, już. Nie wracajmy do... Nie, nie, ty. Nie wracajmy do przeszłości. Tylko żyjmy teraźniejszością, bo walczysz tu o dwadzieścia tysięcy złąsiorów.
Wiem.
Mm.
Dlatego myślę.
Myśl, proszę. Masz dwa koła.
Co tam wymyśliłeś? I nie wyłączaj tego mikrofonu.
Nie wyłączam przecież.
Nie? To za chwilę jakieś takie stukanie jest.
No, nie wiem, bo ja się macam tam.
<laughs> Aha, dra <laughs> drapie się po głowie.
W głowie. Bo po głowie się drapi. Dobra, chcę Tomuszka, bo już nie wytrzymam.
Chcesz Tomuszka, więc zużywasz kolejne koło ratunkowe.
No, to w dupie.
Dobrze, to teraz spróbujmy się do niego dodzwonić.
No jak nie dodzwonisz, to proszę Dunsiora.
<laughs>
On na pewno będzie wiedział.
Nie no, dobra, zatem dzwonimy do Tomuszka.
Ten frajer.
Dobrze, a więc spróbujmy się do niego tutaj dodzwonić.
Orange Poczta Głosowa. Zostaw wiadomość po usłyszeniu sygnału.
<laughs>
No, <laughs> niestety eksperta chyba nie ma.
To proszę Dunsiora.
Może zadzwonimy do kogoś innego.
Da, do kogo?
No nie wiem. Czekaj, spróbujmy jeszcze raz do niego zadzwonić.
A do kogo ty dzwonisz teraz?
Do Tomka.
O Jezu.
Tomuszka.
Orange poczta głosowa.
Orange Poczta Głosowa.
No niestety nie dodzwonimy się do niego. No to niestety musisz sobie poradzić bez eksperta, ale skoro nie ma eksperta, możesz sobie wymienić koło ratunkowe.
A jakie było ostatnie?
No nie wiem, możesz y, tą, podwójna szansa za eksperta.
To podwójną szansę sobie wezmę. Co mi szkodzi?
Dobra, to korzystasz z podwójnej szansy? Teraz?
A co ona robi?
No, że jak zaznaczysz pierwszą odpowiedź źle, to masz szansę zaznaczyć drugą.
A.
Ale nie możesz tego użyć, jak masz pół na pół już włączone.
A.
Żeby nie, żeby nie było za proste.
Zajebisty troll.
A masz jeszcze...
No dobra, to, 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 to poczekaj, to, to daj mi jeszcze pomyśleć, okej?
No.
Na pewno zgadnę, okej?
No dobrze, dobrze, myśl. Ale myśl na głos.
No, no mam zamiar.
No dobrze, no to proszę.
Jezus Chrystus. No. Jebany telefon. Dobra. Pika jak szalony. Ty frajer.
Już dosyć długo się męczymy z tym pytaniem.
No bo ja, ja nie chcę zlamić, tak? Bo myślę.
No dobrze, dobrze. To będzie długi odcinek.
No coś tak <laughs> spodziewam się z godzinę.
Z godzina.
No.
Wiesz co?
Hmm?
Teoretycznie... Poczekaj, muszę sobie selekcjonować wszystkie te minuty. I poczekaj, przypominam sobie...
W których to, w których to oglądałeś?
Co?
W których to oglądałeś? Tą serię, te minuty.
No tak, tak, tak.
No dobrze, dobrze.
Bo ja mam dobrą pamięć fotograficzną, więc...
Fotograficzną. Okej.
Takiej nie masz. Ale to jest trudne pytanie, Jezu, było takie proste. To, to mówię, to jest jak matematyka. Niby trudne, niby łatwe, a to gówno.
No. Niestety.
No niestety.
Może później będzie łatwiej.
Ja myślę.
No to co, może w końcu jakieś koło użyjesz i zrobisz coś tu konkretnego.
Teoretycznie myślę o tym kole.
Bo tak czekamy i czekamy.
Nie wiem, dobra. Chyba był tylko dwa razy, tam to pieprz.
<laughs> Nie chcesz koła?
Dobra, pieprz. Dobra, bierz to dwie odpowiedzi.
Dwie odpowiedzi? Dobra, włączamy podwójną szansę. Okej, no masz cztery odpowiedzi i co będzie twoim pierwszym typem?
Dwa.
Tak? Zaznaczyć dwa?
Tak.
Zaznaczam dwa. No i wiesz, co ci powiem?
Poprawna odpowiedź.
To jest zła odpowiedź. Zostało jeden, trzy i cztery.
To się zesrałem w tej chwili, ci powiem. Dosłownie. I tak to musiał, skoro nie dwa, to albo jeden, albo trzy.
Albo cztery. No. <clears throat>
To, to, no bo teraz już znowu mi się zdupiło coś. Muszę Co?
Teoretycznie mógłbyś teraz użyć pół na pół. To ci zostaną dwie. No ale nie no.
Znaczy tak to...
Spróbuj zgadnąć. Może. A pół na...
No dobra, spróbuję.
Tak? No to... Jaką odpowiedź zaznaczasz jako drugą?
Dla mnie... No to wiesz co?
Hmm?
Może skoro nie dwa...
To jeden.
Jeden?
Dwa.
Na pewno?
Nie.
<laughs> No to nie zaznaczam!
Dobra, niech już ci będzie.
Jeden, trzy czy cztery?
Jeden.
Tak?
Tak.
Zaznaczam odpowiedź A, jeden. Jeszcze <laughs> ci powiem.
Nie.
O matko, to twoje <laughs> płacze mnie już śmieszą troszeczkę nawet. Ale powinienem zachować powagę i ci powiedzieć, że jeden nie jest poprawną odpowiedzią. Poprawna odpowiedź to trzy.
Mam wideo, gdzie ten chuj tam by był.
No a więc niestety, Ada, Ad, Adonisie, wygrałeś tysiąc złąsiorów, sumę gwarantowaną. Dziękuję za grę. Halo? <laughs>
Ej, ty mnie oszukujesz!
Jak?
Bo wiem, że był w trójce, a w innych go nie ma.
Jest w, jest w pierwszym i w drugim.
Czyli tylko w dwóch.
Nie, w pierwszym, w drugim i w, znaczy w pierwszym, w drugim i trzecim. Czyli trzy razem. No ale tak czy tak wygrałeś tysiąc złąsiorów. Brawa dla Adonisa!
To w pierwszym, drugim, trzecim.
Brawo!
Grający Tomuszek, drugi. Level i boss.
Teraz Adonis nie będzie mógł się niestety pogodzić z porażką. No i przegląda, szuka dowodów, ale tak to niestety jest. Dziękuję za grę, Adonisie, i tak kończymy pier...
Można jeszcze raz.
<laughs> Może kiedyś jeszcze cię...
Weźmy, nagrajmy jeszcze raz tych milionerów, bo trochę za słabo mi pykło.
Jeszcze! Nie! Jeszcze następnym razem może z jakimś innym tematem będą milionerzy. Tak czy tak. Żegnam Państwa bardzo serdecznie. Tak się kończy pierwszy odcinek Dunsiorowo-Tomuszkowych Milionerów. No niestety Adonis nie wygrał miliona złąsiorów. No ale cóż, tak to bywa. Może następnym razem kolejny zawodnik wygra. Tak czy tak, do zobaczenia w następnym odcinku. Do widzenia! Adonisowi nie udało się wygrać miliona złąsiorów. Czy w następnym odcinku znajdzie się ktoś, komu uda się wygrać główną nagrodę? Jeżeli Ci się spodobało, to zostaw łapkę w górę, a ja będę wiedział, że chcesz więcej. Do zobaczenia.